Szykują rusha przez teleport.
Tak, tak, tak. Mówiłem.
Dobra, to ja wezmę heavy.
To alfa dołączamy, tak?
Macie się ustawić przy teleporcie?
Panowie, wyskakujemy z tego kibla i jedziemy z nimi. Kurwa, jedziemy z nimi.
Czekajcie.
Przygotować się, przygotować się.
No zobaczycie, jak będą wchodzić, to wejdziecie razem z nimi.
Gotowi?
Allah Akbar!
Napierdalamy!
Basem. Macie biec.
La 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 la, we're pushing, yeah, democracy and shit.
No jest zielony ten. Tak?
Tam jest tyle tych punktów, że...
Ale nasz, kurwa jest.
Zielone to jest gdzieś chuj daleko.
O cholera, ej, właśnie wjadę w trzy sandki moim sandkiem i rzucę minę, może się rozwalę.
Jest pierwszy kurna frag, nareszcie.
Lightning gdzieś tutaj podjeżdża na górce, to już go nie ma. No to strzelił było.
Od zachodu?
Nie wiem, już go nie ma.
<laughs>
Nie. Na górze jest.
Dobra, ja oznaczyłem ten, sandki, gdzie są na południu od tego. Trzy sandki.
No masa jest tam tych sandków. Trzy sandki, jeden obok drugiego właściwie.
Jak zginiecie, możecie się zespawnić na sandku, który jest na południe od tych sandków wroga.
Aj.
I tam będziecie mogli niszczyć te sandki od tyłu. Ja mogę nawet zabrać Maxa.
No dużo już chyba nie zostało.
A, no, <laughs> nie zostało.
Nie podniosę cię.
O, ty.
Spoko, ja mam taki.
Kowa.
Ale tu miazgę zrobili?
Głowa mała.
A, dym.
Wleciałam tam na górę, strzelałam do wszystkiego, nic nie padało się, dopiero zorientowałam, że mam problem z netem.
A ja A ja byłem dziesięć metrów od ciebie, chciałem cię podnieść, a tu kapsuła na mnie.
Super, zaczęli się ścigać.
Co tam moskitem lata?
A ja.
A nie, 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 nie.
Dziennikarz pewnie.
Mówimy o, mówimy o randomie. Ty tam wiem, dziennikarz zawsze w moskicie siedzi. Ostatnio jak były wyścigi przecież to też byłeś.
O, a ten random już w galaksji jest.
Dwie kosy na N E.
O, leczę. Dobra, mamy lecieć.
Serio, naprawdę tak?
Na N E dwie kosy.
No, kosy są.
Spoko.
Jedna strącona.
Ten random na górze odwala, strzela w szansera. O proszę bardzo, i wleciał w Awelocha. E, tak w ogóle to tam nad nami, za nami jest e, Liberator wrogi.
Nie widzę.
Za nami!
A jakiś jest i ucieka. Jakiś
No,
Leci
widzę go, nie
A,
lotnictwo jedzie.
za nami, prosto za nami.
widzę, widzę. Już swoje przyzwyczajenie.
Niestety nie mam konta.
Lotnictwo robi z nim porządek.
Prawej. Dziennikarz, uważaj.
<laughs> Dziennikarz, uważaj, żeby ci kamerki nie zniszczyli.
A kto był dziennikarzem?
Trzy kosy z lewej, trzy kosy z lewej.
Leci, leci, leci. A nie, lecą do tamtych dwóch moskitów.
Dobra, przygotujcie swoje tyłki, zaraz będą lądować.
Cholera, wysiadłam, chciałam ładować broń.
Dobrze, spoko.
Tak mnie trafił.
To
Gdzie skaczemy? Na dach czy poza budynkiem?
Ja sobie wczoraj na N U M osiem wychodzę.
Bo oni tam będą mieli cztery wieżyczki przeciwlotnicze, nie?
O, nie wiadomo, czy będą mieli, bo chyba nawet nie strzelają, więc nie mają. Mamy jakiegoś infiltratora? Dobra, oni zrzucą po...
Yy,
Dobra, przygotujcie się. Wieżyczka to jest nasza, nie strzelajcie do niej przypadkiem.
Okej. Uwaga, zderzysz się, zderzysz się.
Poczekaj, zawiś przez chwilę na bo ja dopiero...
Z deltą.
Chwila, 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 się ładuje!
Spoko, spoko, spoko.
Enda uciekła za barierę.
Nie martw się, wszystko okej. Okej, wszystko spoko. Wyląduję Galaxy zaraz.
To widzę, że już porządnie zhakowane są.
Sirius S X dwanaście to sponka?
Jakiś pedał strzela. Nawet się nie wyrenderował.
Uważajcie, to jest bardzo niebezpieczna okolica.
Max Crash, Max Crash z teleportu!
Masakra, pogubiłam się w tej bazie.
Max Crash z teleportu, o shit.
Czyli kierunek S E chyba, tak?
O, widzę Ole.
Zaraz im rzucę tutaj
Tak, jeden Max padł, a drugi
Te osoby z drugiej strony wejdzie.
Zatrzymaliśmy ich i to nieźle. Dobra robota, dobre działko i tak dalej.
Za dziesięć sekund wyrżnąć wszystko.
Za dziesięć sekund wyrżnąć wszystko.
Ale jak spotkasz, przeciw...
A gwałcić też można?
jak spotkasz przeciwnika wcześniej, to musisz go oszczędzić.
Musisz poczekać, musisz poczekać.
Jebać pedałów!
Fuck. Na przejęciu mi jak klatki ścięło.
Dobra.
Za skałką tutaj są... Tutaj właśnie piątka idziesz.
Infowie.
Straszliwe stacje F P S-ów nagle. A to wszyściusieńko na low po prostu ustawić.
No,
A Jezu, drugi kampił. To za pedał jerychoński.
Generator,
Tu jakiś jest w środku.
Dobra, zabiłem go. Ogarniam generator. No nie wiem, bo wali do mnie Magrider.
Idę na generator.
Dobra, Udało mi się wystabilizować generator.
Medykiem.
User left your channel.
Wanowska, o, uleczcie naszych.
Któryś się ten zro- zredeployował.
Tutaj z boku jest.
A, trafiłem tego liberatora.
Gal nad nami. Nad naszymi statkami.
Mamy zostać tutaj i bronić, to znaczy to jest mój rozkaz akurat.
<laughs>
Idę na wieżę medykiem. Nie doszedłem.
Ach. Oj,
Dużo z site'ów.
Magrider mnie.
Potrzebujemy, potrzebujemy tam dobrego A A.
Trudno będzie tutaj z dostaniem właśnie nam
Punkt biorą.
Kurwa, jesteś pilotem K O T V, nie?
Sandek. Kabum zrobi te obok.
Mamy jeszcze się spa...
A biorą, a biorą.
Kurwa mać, dużo ich jest.
No, biorą A. <clears throat> Chyba zrobili dropa z gala.
E, przejmują A.
Tak.
Do A mam akurat blisko.
Fucking hell.
O kurczę, Magrider tutaj wleciał. U, wjechał!
Dobra, zabiorę Maxa.
Jeden kij. Próbuję mu zrzucić na głowę C cztery.
Jak coś, idźcie na punkt A, bo oni mają za dużo pojazdów, więc nie możecie być na zewnątrz. Nawet nie wychylajcie się.
Aha, widzę, już jej nie ma, już go nie ma.
Okej, nice.
Ale tam tego nawjechało.
O kurczę, ile...
Lightning wjeżdża.
Trzy, trzy lightingi i dwa mag...
Ty, oni się zablokowali tam. Walcie do nich.
magridery, Sandek.
Strzelajcie do tych gówniarzy.
Masakra.
Poblokowali się.
Masakra. Jeszcze Libek chyba leci, albo Galaxy.
Gal, gal, gal leci.
Ten przyszedł i dostał.
Vanos tutaj wlazł.
Light Assault się od dachu wlatują.
A. Akurat wyjęłam sobie C cztery, żeby zrzucić mu na głowę.
Wchodzę na schoda, tu trzy rakiety przed mi twarzą przeleciały, to może jednak nie wchodzę.
Panowie, złe wieści.
Słucham. I panie.
Browar się skończył.
O.
<laughs>
Morale upadło.
<laughs>
Kolejna galaksja leci.
Nie martw się, zaraz będziesz w parcie.
Ko znowu jeden się rzucił?
Masakra. Dochodzę do wniosku, że się chyba nie nadaję do tej gry z tym moim netem. Dopiero po dwóch, trzech, czterech sekundach dowiaduję się, że ktoś do mnie strzela.
A ja, a ja z moim kompem.
A po tych trzech, czterech sekundach
O. A gdzie ty dokładnie mieszkasz, że tak mówisz?
W domu.
na zadupiu.
Kolejny drop idzie.
<laughs>
Trzy, trzy te gale.
No zadupiu chyba wystarczy, dobra.
Trzy gale.
Ujmę to tak.
Dobra.
Od dachu idzie
E,
Uwaga, na dach, na
drop.
kończy się
dach, uwaga.
Od dachu idzie drop.
ulica, zaczyna się wieś, chociaż nie, ja mieszkam, ja mieszkam w mieście.
Trzy gale nadleciały. Słyszycie?
O, wiesz, tu jest... Tak, słyszymy. E, tak, C cztery, uwaga. Light Assault, padłem. Ale zabiłem go. Piu, piu, piu!
Ale dzielnica może być zadupiem.
To nic nie widzę, strzelam do swoich. Więc jeśli ktoś mi podejdzie pod
Celownik.
minigana, to sorry, najprawdopodobniej zginiesz.
O!
Czekaj, podniosę cię, Gutek. Aha, Gutek jest nawet w moim składzie. Zaka chyba podniosę, o ile dam radę.
Chyba nie dasz.
Podchodzą kurwa nas od tyłu.
Chodź, chodź. O, nie wiem, padłem. Zrobimy jakby krasa, czy whatever on chce. Więc wróćcie na spawn. Tylko na południowy.
Kurwa, zanim ja dostanę hitmarkery, to już kurwa zdechnę.
No, walić te markery.
A mam, a mam kurwa... Nie, a zanim, zanim to znaczy się ja dostaję, to już kurwa ginę.
Wszyscy na spawna południowego, wszyscy na spawna południowego.
O. Wszyscy na spawna południowego, słyszeliście?
Od tyłu zachodzą. O kurde, Maksy.
O, Max.
<laughs> Krepczy.
No wybiegłem jednemu przed mordę.
Nie zajmą tego. Nasi są na tech plancie.
Wszyscy Mekala Tech Plant, mamy punkt, zrobiliśmy tam Max Crasha. Wszyscy na sandku się spawnicie.
No właśnie, w tym ferworze walki.
Wszyscy się Ja tylko zginę tym Maxem, rozwalając dwa Maxy.
To- Roma, w tym ferworze walki to przypadkiem może nie usłyszałeś jakiegoś
Mekala?
Mekala Tech Plant.
Kowala?
No wiem, że Mekala to Techland.
No bo mamy tam punkt, nie? Tam ten, ale
O, Sandek stoi ładnie.
dobrze, że Helen przypomniałaś.
Biec na punkt, biec na punkt A wszyscy.
No, biegniemy na punkt A. Już chyba słyszeć. Niech to fuck!
Proszę, jaki ten granatnik jest chujowy.
Nie mogę się tam zrespić.
Też nie...
Sandek S E.
Czekajcie, zaraz się...
Fajnie mi, że mi się tam te fioletowe renderują. Nie wiem, do czego mam strzelać. To daleko są.
Podnieś tego! Nie.
Poszedł dym, poszedł dym, idą, wychodzą.
Eee... Tam wyskakują około tego dymu, po prawej. Tą Max tutaj jest chyba.
Wchodzą już na punkt A. O, zniszczyłem go Max! Kurwa i mój nie zabił.
Ale lagi.
Ktoś tutaj
O, A było tak blisko.
O lol. Tak, tak. O, damn. Tyle ich było.
Granaty na A, granaty A!
Zajebista robota, rozwalić
Maksy wchodzą od tyłu, uwaga!
O kurwa. Dobra, rozwaliliśmy S C U, teraz nie wolno mu pozwolić na naprawę.
Jak on wrzucił tu granat?
Magrider, uwaga na Magridery. One jeszcze sobie jeżdżą tutaj.
Medic!
Bronimy, bronimy tego S C U.
Teraz będziemy ich wytępiać, o ile mają ten. Tylko...
O kurwa, chorąży torpeda.
<laughs>
Magrider padł.
Nice. Prawie ktoś cię zabił, nie wiem.
Nie?
Zabiłem go. No za tobą był.
A, no nie wiesz co, no nie widziałem.
No spoko, zabiłem go.
No to dobrze.
Okej, dobra, mamy tego. Niby punkt respawna. Oni pewnie jeszcze gdzieś mają Sunderery, więc byliśmy...
No już widzę, jak jednego podstawiałem od N F.
Cały pluton na A mamy iść. Cały pluton. Dawać na A, na A.
Na...
To znaczy niektórzy zostaną przy tym, e, S C U, ale to nie jest naszego działu.
To tunelami teraz można. Tunelami teraz można iść.
Słucham?
Tunelami możemy przejść przecież.
Tak, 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 tak. Ale i tak wolę ten.
Będzie najszybciej właściwie.
Przekaż im tam, że jest Sandek przy...
Tak, mają sandka w środku.
O, zabijajcie Spandarej.
Oni się zabarykadowali wieżyczkami. Mają chyba z cztery A V-ki.
O, widzę.
Yy, Sandek podjeżdża
Dwa sandki w środku już mają.
i Magrider tu zaraz będzie. Chyba. No nie widziałam.
Yy, trzeba byłoby tam szybko tunelami, inżynierami z minami przez S C U wejść.
Tak, tak, tak.
Roma, masz miny?
E, zaraz podejdę tam do tego z punktu z minami.
Albo pełno heavy wziąć, bo jak nie wykasujemy tych sandek, to, sandków, to będą mieli respa.
No tak, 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 tak. Zrobimy to tak. Wszyscy zabierzemy heavy i nas szybko wszyscy wycelujemy i strzelimy z M L siedem. W sanki.
Szybko, bo jakiś już Magrider podjeżdża pod sandka. Właśnie go skasuję zaraz.
Kurwa mać. Dawaj, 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 dawaj na punkt.
Kuźwa, kasuję sandka.
No, no dobra, no. Trudno.
No, rozwalił go. Dobra, idę sam.
Idź, idź, idź już.
I sandka podstawiają już też za tył, z tyłu respa.
Okej.
Na tej pozycji, gdzie był nasz sandek.
Tak, tak, widzę. E, jest przy naszym punkcie jeszcze, ale dobra, Prowler go rozwala, okej. Niby, że Defender. My fucking ass.
Jest.
Okej, jednego sandka załatwiłem.
Nice. Jeszcze ile tam było? Bo jestem obok twojego ciała.
No, jeszcze chyba ze dwa.
Aha, on zablokował ten, dobra, walę.
Ze dwa.
Kurwa, <laughs> zrzuciłem C cztery i ktoś rozwalił je. Wróg.
Ale przez ten, ten, przez ten tunel dalej można wlatywać tam, nie?
Tak, tak, można, można dalej.
Więc trzeba byłoby szybko tam.
Dzięki. Można zabrać maksy z tymi e, frakturami albo banderą.
W ogóle heavy, tam wszystko można teraz prze, przerzucić przez tunel.
Tak, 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 tak. Dobra, jak coś to nasz pluton siedzi przy balkonie.
I oni w ogóle się nie spodziewają ataku z tej strony, nie?
O, zablokowali sandkiem, o.
No teraz tak, bo im załatwi.
Gówno.
Okej, nasi chyba rozwalili te sandki w środku.
Jak możecie, to weźcie Maxa ze spawnu, tam macie zhakowane terminale.
Czekaj. Tak, zniszczyliśmy.
Trzeba się przygotować. Nasz Pluton odpowiada za balkon.
Nasz pluton odpowiada za balkon, no okej.
Że tu gdzieś ziomo?
Fajnie, kampa.
Raszują!
Żałuję, że fraktury nie mam, ja pierdolę.
Raszują, będą od windy.
Uważajcie na ma- lightów.
Roma, naprawiać się idę. Muszę się.
Okej, dzięki.
Wanu dostało w dupę i bierze Tauricza teraz na Indarze. Ej, cofnęli się, kurwa. <laughs>
No cóż, terrańska inkwizycja.
Co się stało?
Gal podleciał, Mongi Hops, a już chyba nie ma. <laughs> Za długo nie polatał.
Nidzieć nam chędożył.
Na górze jest coś. Tuż nad tymi
Wanu zbiera się na Amerish Warpgate. Przygotujcie się do wielkiego ataku.
wejściami. Na tym, tym. Jakiś medyk?
Yy, to trzeba zabezpieczyć S C U. Roma, przekaż Funkiemu, że trzeba zabezpieczyć S C U, bo oni pierwsze co zrobią, to zrobią się na S C U i będą próbować go naprawić.
Tak, tak, ale oddział E D T już broni, cały pluton broni S C U, spokojnie.
I need a medic.
Aha, no dobra.
Jest jakiś medyk.
No, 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 no.
Galaksy lecą, galaksy lecą, cztery galaksy, przygotujcie się.
My jesteśmy, odpowiadamy za balkon, oni E D T odpowiada za S C U,
Tylko cztery?
Jest
a M L B sobie
E, to
na balkonie jakiś
lata.
ładnie.
medyk?
No, czaj, że jak fajnie ten... Oni cały czas na czacie pieprzą, nie?
Flash! Flash wszedł!
Który w żaden sposób nie, nie da się zdetonować, bo jeszcze zabije wszystkich wokół.
Jak coś wchodzą, ale to trochę miernie wchodzą. Nie martwcie się. Nasze czerwone pociski ich zatrzymają. <laughs>
Body czy body się pisze?
E, jak? Co?
Nobody.
Body.
Nobody, nobody. Yeah, nice.
Zajebista robota.
Oh my god, Peter, I'm sorry.
And we are the
Z góry strzelają.